Połowa kontuzji, jaka spotyka nas jako ludzi, to kończyny dolne. Nieraz jest tak, że kończy się to gipsem, ortezą, stabilizatorem, a lekarz każe nam odciążać kończyny, kończynę kontuzjowaną. Najczęściej powoła się poprzez kulę. Ale patrząc na polskie ulice, patrząc na to, jak sami sobie wyobrażamy, jak mamy to robić, stwierdzam, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób chodząc o kulach sobie szkodzi. I chciałbym wyjść do Was z taką propozycją, mianowicie każdy, kto obejrzy ten film, kto skojarzy kogoś, kto, kto jest aktualnie kontuzjowany, a widzi, że męczy się chodzeniem o kulach, bolą go ręce, bolą go nadgarstki, ma ochotę te kule odrzucić, po prostu robi to źle i chciałby, żeby ktoś mu to pokazał, to serdecznie zapraszam do kontaktu. Myślę, że spokojnie przekażę szybki instruktaż, jak to zrobić tak, żeby było to poprawnie, żeby organizm się regenerował, układ nerwowy kodował to, że ta noga, no dobra, coś tam jest, ale ona się może przez to, że jest poprawnie chodzona o kulach, stymulowana, szybciej regenerować i wracać do zdrowia. Więc jeżeli masz taką osobę, spotkałaś, spotkałeś, jest to ktoś twój znajomy, podeślij go. Pokażę mu, jak wchodzić zupełnie po schodach, żeby się nie męczył i schodzić tak samo. No, są to takie ważne elementy, tak, że, żeby po prostu nie kontuzjować się no, dalej, bo no, człowiek jeżeli kuleje na jedną nogę, to kuleje czterokończynowo. No i, i po prostu potem, jeżeli mamy jedną nogę cały czas na przykład odciążoną, źle, wisi, wisi w powietrzu, no to usztywniamy inne stawy, obciążamy je bardziej, potem niby wyleczymy tą jedną nogę, potem boli coś innego i tak w kółko, i tak w kółko. Więc zapraszam Cię serdecznie do tego, aby podejść do mnie, jeżeli masz aktualnie jakąś kontuzję, chodzisz o kulach, musisz odciążać jakąś nogę. No i będziemy tłumaczyć, będziemy pracować nad tym, żeby Ci się lepiej funkcjonowało na co dzień. Serdecznie pozdrawiam, na razie, cześć.